Kolejny dzień, koniku, musimy się wydostać. Chodź. A może czekaj. Przejdziesz przez to? Najgorsze jest tym to, że konik się tak utknął, za przeproszeniem. To jest niemożliwe, przecież tu jest nawet specjalnie, zobaczcie, że nawet to specjalnie nawet wyłożyłem dla niego. Chodź, koniku. Jestem w sytuacji bez wyjścia. No, jedź! Jest, udało się. Po dłuższym czasie trzeba uważać. Teraz jak jesteśmy głębiej w tym lesie, to jest bardzo ciężko. Najlepiej by było tutaj sobie postawić, nie wiem, schodki? Bo przez tą wyspę na pewno nie damy rady sami. My się na pewno na tym namęczymy, jak nie wiem co. Jak znam życie.
O, teraz dobrze, no, ruszamy. Świerkowy las. Jak znam życie, to zaraz będziemy w zimowym biomie. Świerkowy las zawsze jest blisko zimowego biomu. Więc zaraz będziemy. Ale miałem rację, że koło lasku powinny być to. Brakuje tylko jeszcze śniegu. Jak będzie śnieg, będzie cudownie. A w sumie przydałaby się tutaj choinka. Jakieś drewienko też. Użyję magicznego kilofa, a co? Jak zniszczymy dół i górę, będziemy mieli większe prawdopodobieństwo, że wypadnie nam nasionko od tego. A tego akurat potrzebujemy. Bo to najlepiej się siekierą robi, ale siekiery nie mam. Musiałbym crafting table właśnie zrobić. A w sumie mogę zrobić, a co? Mi tam jak... Nie zapomniało się, jak to się robi. Tylko muszę sobie jeszcze tutaj 4 zrobić sobie te puste, żeby zrobić crafting table. Dobra. Oj, przepraszam, ten guzik. O. Sorry, koniku, muszę się z ciebie na chwilę zejść. O. Poczekaj na mnie, nie uciekaj. Poczekaj chwilę. Koniku, nie uciekaj. A najlepiej, żebyś nie uciekł, przywiążę cię. To jest po to, żebyś nie uciekł. Poczekajcie chwilę, chyba ja go przygarnę.